Witam serdecznie w naszym antyklerykalnym podsumowaniu tygodnia. Dzisiaj coraz mniej jest tych antyklerykalnych podsumowań. Dzisiejsze antyklerykalne podsumowanie też troszeczkę takie nietypowe. Dzisiaj będziemy odpowiadać na jeden film, gdzie głównym występującym była pani Marta Lempart. W związku z tym i teraz to, co powiem, mówię to bez żartów, bez kpin, bez ironii, bez drugiego dna. Tutaj po prostu będzie bardzo, ale to bardzo dużo wulgaryzmów, które padną o dziwo nie ze strony pani Lempart, tylko ze strony mojej, więc jeżeli albo jesteście wrażliwi, albo jesteście dziećmi, albo jest jakaś szansa, że dzieci zaraz wejdą do pokoju, to albo ubierzcie słuchawki, albo nie oglądajcie tego odcinka, bo tutaj rzeczywiście pozwolę sobie w tym odcinku na troszeczkę więcej, ponieważ dzisiejszy odcinek będzie to komentarz do tego, że ktoś powiedział do pani Marty Lempart wypierdalaj i ona się bardzo mocno oburzyła. Jak można tak do kogoś powiedzieć? Zresztą posłuchajcie sami.
Bez znaczenia.
Mnie obchodzi jako widza to, w jak, na jakim poziomie jest przeprowadzana dyskusja, a z panią się po prostu nie da dyskutować.
A czy jest jakieś pytanie?
I mam...
A jest jakieś pytanie, czy jest
Bardzo.
Nie, nie.
recenzja?
Mam, mam tylko, mam tylko jedno, y, jedno hasło dla pani Marty Lempart, to, które głosiła kilka lat temu. Wypierdalaj.
O, no i pan się pokazał, pan z prawicy.
I pan się pokazał, pan z prawicy. Dlaczego pani się tak nagle oburzyła? Pan się pokazał, pan z prawicy. Jaka ta prawica jest straszna, jaka ta prawica jest niedobra, niewychowana. Powiedział jej pan, wypierdalaj. No ja cię kręcę. Jak ktoś tak mógł powiedzieć? Do kobiety, która przy ludziach, przy dzieciach, przy wszystkich przez megafony krzyczyła wypierdalaj i o wiele gorsze rzeczy, oburzyła się, że ktoś jest niewychowany, bo jej powiedział wypierdalaj. No, to jest po prostu niewiarygodne. Ci, co nie wiedzą, albo ci, co nie pamiętają, nie znają pani Marty Lempart, no to patrzcie tutaj. Ona tutaj publicznie z mikrofonem przed ludźmi, gdzie są dzieci, ponieważ nie zgadzała się z podejściem pana Kosiniaka-Kamysza, tutaj zwyzywała go, kazała mu wypierdalać przy ludziach, przy dzieciach, krzyczała na niego. Potem się okazało, że to nie był Kosiniak-Kamysz, tylko jakiś Bogu ducha winny dziennikarz, który był podobny, więc zwyzywała dziennikarza, nawet nie wiem, czy go przeprosiła potem za to, czy nie.
Podobno tutaj, poczekaj, podobno tutaj idzie pan Kosiniak-Kamysz gdzieś, to prawda? Tam idzie! Wypierdalaj! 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 Do PiSu! Do PiSu i Konfederacji! Do PiSu i Konfederacji! Do PiSu i Konfederacji! Do PiSu i Konfederacji! Ty pierdolony kłamco, ty! Demokrato od siedmiu boleści, wypierdalaj!
Tygrysek chciał pokazać, że jest odważny i nie boi się wyborczyń i wyborców. A raczej, że ma ich w dupie. Wiemy, kurwa, wiemy. Wypierdalaj.
No ale widzimy, jaka to jest kobieta. Ona przy ludziach, przy dzieciach, przed kamerami każe innym wypierdalać, a jak ktoś do niej powiedział, ja powiem pani to, co mówią pani inni, wypierdalaj, no to ona oburzona, pięknie się pan przedstawił, że pan się w ten sposób wyraża do innych, tak? Jest po prostu niewiarygodne. Co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie. <laughs> Skurcze, kobieta. No to jest niewiarygodne, to jest niesamowite. Zamiast zareagować, no co, przekaz jak przekaz, no każdy może wypowiadać się jak chce, każdy może, zgodnie z tym, co mówiła, że to jest jej wyraz, jej uczuć, no to co, to teraz inni nie mogą mieć wyrazu takiego swoich uczuć, takiego wyrazu swoich poglądów, takiego wyrażenia swojego stanowiska, to tylko ona może w ten sposób wyrażać swoje poglądy, swoje stanowisko, swoje emocje, inni już nie mogą. Jak ktoś inny powie jej wypierdalaj, to jest ona oburzona, bo jak tak można mówić? Ale ta druga rzecz, którą powie zaraz, posłuchajcie tego.
Wypierdalaj.
O, no i pan się pokazał, pan z prawicy. W kościele był pan dzisiaj? Na pewno.
W kościele był pan dzisiaj. Na pewno był pan w kościele. No bo wiadomo, że tylko sobie do kościoła mówią takie brzydkie rzeczy, a może i o coś innego chodzi. Może i chodzi o to, że wiecie, jak chodzicie do kościoła, to nie wolno jest wam powiedzieć słowa wypierdalaj do nikogo nigdy. No i to będzie zasadniczo temat naszego dzisiejszego odcinka, czyli czy katolik może powiedzieć Marcie Lempart wypierdalaj. Więc y, można to podzielić na trzy części. Można dać odpowiedź szybką, można dać odpowiedź średnią i można dać odpowiedź długą. Ja dam każdą z odpowiedzi. Odpowiedź krótka brzmi tak, można. Odpowiedź dłuższa, taka średnia brzmi zasadniczo to zależy od bardzo wielu rzeczy. A tak, jeżeli już chcemy mówić dokładnie o co chodzi, no to przechodzimy do części dłuższej i ja wam wytłumaczę, kiedy katolik, zgodnie z moją najlepszą i najbardziej szczerą wiedzą, może użyć wulgaryzmu w stosunku do drugiej osoby. No, nie ulega żadnej wątpliwości, że jeżeli podejdzie do nas jakieś obce, małe dziecko i spyta się nas, bo my niesiemy worek pełen jedzenia, pieczywa, innych rzeczy, czy dam mu bułeczkę, bo jest głodny, a ja mu powiem wypierdalaj, no to z całą pewnością będzie to grzech. Jest to grzech zgorszenia, jest to grzech niewychowawczy. Tutaj bardzo dużo grzechów w jednym takim zachowaniu na pewno dałoby się upchnąć. Natomiast pytanie zasadnicze brzmi, czy zawsze i czy na pewno powiedzenie komuś jakiegoś wulgaryzmu będzie grzechem. No i mi się przypominały dwie sytuacje z mojego życia, gdzie padły wulgaryzmy i się chciałbym z wami tymi moimi wspomnieniami podzielić. No zresztą dowiecie się paru rzeczy o samym mnie dzięki temu odcinkowi. A więc pierwszą moją taką rzeczą jest to, że kiedy dorastałem, kiedy dojrzewałem, byłem coraz starszy, no to zacząłem siłą rzeczy używać wulgaryzmów. Wiecie, miałem naście lat, moje tutaj okresy buntu mi się włączyły, ja tutaj wiem, jestem najlepszy, tutaj nikt nie będzie mnie stopował. No i zacząłem używać wulgaryzmów. No, z jednej strony moja mama nigdy nie użyła wulgaryzmu, nigdy, przenigdy nie usłyszałem u niej wulgaryzmu.
Mój tata też w domu nie używał wulgaryzmów nigdy, a jeżeli już coś od niego usłyszałem, no to jak szliśmy gdzieś na boisko, jakaś taka stuprocentowa akcja okazała się nie stuprocentowa, no to jakieś tam przekleństwo mniejsze czy większe czasami usłyszałem, oczywiście nie kierowane w moją stronę, gdzieś tam rzucono, rzucona była tak zwana kurwa w tło. No ale wiecie, zasadniczo u mnie w domu się nie przeklinało, a ja w tym okresie buntu zacząłem sobie pozwalać na przeklinanie, no bo wiadomo, koledzy, podwórko, plac, jeszcze dwadzieścia lat temu na tym placu to jeszcze było inaczej niż teraz. No i parę razy sobie pozwoliłem przy mojej mamie przeklnąć. No i pamiętam, że moja mama już taka podirytowana podeszła do mnie i powiedziała mi coś w stylu: a czemu ty przeklinasz? A jakbyś ty się poczuł, jakbym ja tak zaczęła przy tobie przeklinać? Przyjemnie by ci było? I jak mama rzuciła wiązanką typu: myślisz, że ja nie umiem powiedzieć kurwa mać? Myślisz, że ja nie umiem powiedzieć, że mnie coś rozpierdala, że mnie wypierdoliło, że ale ktoś coś spierdolił? Myślisz, żeby ci było przyjemnie, jakbym ja tutaj rzucała co chwilę jakąś kurwą, że ja pierdolę kurwa mać, to tu się stało? Ja pamiętam, to była dla mnie taka terapia szokowa, która mną tak wstrząsnęła, że ja zasadniczo do dzisiaj, z dnia na dzień, i to się mnie trzyma do dzisiaj, nie używam wulgaryzmów, kiedy mamy do czynienia z taką różnicą pokoleniową, tak? Przy dzieciach nigdy nie używałem wulgaryzmów, natomiast zacząłem, to był okres, że zacząłem używać wulgaryzmów przy osobach starszych i po tej terapii szokowej, którą zafundowała mi moja mama, przestałem z dnia na dzień używać wulgaryzmów, gdy są przy mnie jakieś osoby starsze, czy nie tylko rodzice, po prostu jak są osoby starsze, znane, nieznane, obce, nieobce, po prostu z dnia na dzień wulgaryzmy z moich ust zniknęły. No i to była taka reakcja szokowa, to była taka terapia szokowa, którą zafundowała mi moja matka. Matka użyła przy mnie, do mnie wręcz wulgaryzmów, ale to była terapia szokowa, która mi wyszła bardzo na dobre. I uważam, że jak najbardziej to żaden grzech nie był. To była taka, nazwijmy to, niekonwencjonalna metoda wychowawcza. Natomiast jeżeli chodzi o drugą taką sytuację, kiedy wulgaryzmy według mnie były bardzo przydatne, to jest taka sytuacja, no ja teraz będę musiał opowiedzieć coś o sobie, o swoich wspomnieniach, jak wulgaryzmy jeszcze były, powiedzmy, częścią, <laughs> jak wulgaryzmy okazały się być częścią czegoś, co się bardzo przydało w życiu. Otóż ja kiedyś uprawiałem taki bardzo specyficzny styl walki. Sport walki, no wiadomo, w całej Europie to się rozwija, ale w Polsce oczywiście średniowiecze, wszystko paręnaście lat do tyłu. No i u nas nie było to jeszcze takie popularne, zresztą dalej to jest mało popularny sport. W każdym razie ja uprawiam taki sport walki, tylko że my wszyscy zawsze byliśmy wyposażeni w jakąś broń, nie? No bo tak bez broni to jest troszeczkę nudno, a jeżeli masz jakąś taką konkretną broń, no to zawsze jest troszeczkę ciekawiej, tak? No i za, z reguły mieliśmy tam jakieś topory, tasaki, tego rodzaju rzeczy. No i po prostu jest ciekawie, oczywiście staramy się nie zabić, nie ma dźgnięć i tak dalej, nie? No ale powiedzmy, że jest ciekawie. No i być może teraz część z was pomyślała o jakichś kibolskich ustawkach czy coś takiego, ale nie, to nic z tych rzeczy, kibole to się tam leją po lasach, jakieś nielegalne ustawki robią. U nas było wszystko w pełni legalne, porejestrowane kluby. Zresztą zawsze jak mieliśmy jakąś taką walkę pokazową, to miasto nam za to płaciło, no bo to wiadomo, jakiś festyn miasta, jakieś święto miasta, coś, no to zawsze idzie jakiś pochód, później jakieś fajerwerki, później jakaś straż pożarna coś robi, później coś innego, no i jakaś grupa waleczna tam na środku pokaże, jak można się rozerwać.
Znaczy, wiadomo, tam dzieci nie bardzo mogły dołączać, bo trzeba mieć przynajmniej osiemnaście lat, żeby w ogóle zacząć to trenować. No i właśnie powiem wam teraz, jak kiedyś wulgaryzmy bardzo, ale to bardzo nam się przydały. Otóż pewnego razu właśnie jak miasto nam zapłaciło, żebyśmy pokazali ludności, jak można się bawić, oczywiście no to my przyjechaliśmy, przejechaliśmy paręset kilometrów, bo to niezłe pieniądze, więc paręset kilometrów można przejechać. Poza tym zabawa fajna, poznasz nowych ludzi i tak dalej. No i teraz coś, co wam muszę powiedzieć, to to, że niektórzy myślą, że my udajemy te walki, że te walki nie są prawdziwe, że te walki są ustawione i my to się w ogóle bić nie potrafimy, że to wszystko taka ustawiona ustawka, że pomachamy, poudajemy, przewrócimy się, żeby się nic nie stało i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj muszę zrobić pewne sprostowanie. Otóż są dwa rodzaje walk pokazowych. Są walki pokazowe rzeczywiście ustawiane, gdzie z góry wiadomo, kto ma wygrać, że z góry wiadomo, kto się ma, co się ma stać, kto jak ma oberwać. Więc takie pokazówki też się robi, natomiast jak najbardziej są normalne turnieje, medale, puchary i tak dalej w normalnej takiej walce. I tam jest wszystko, że tak powiem, najprawdziwszą prawdą. Tam dobrze jest być ubezpieczonym. Tam co prawda trupa żadnego w Polsce jeszcze nie było, no ale powiedzmy, że złamania są. No i pojechaliśmy na takie święto miasta, wszystko było fajnie, był festyn, była straż pożarna, zbudowali taki mini domek z drewna, podpalili go, żeby pokazać, jak straż pożarna umie gasić domy płonące i tak dalej. No i pod koniec miał być wielki finał, mieliśmy wejść my, tam pokazać jedną walkę ustawioną, jakieś inne rzeczy, a po, potem na samym końcu miał być, miała być taka walka już prawdziwa, żeby wszyscy zobaczyli, jak to wygląda. No i na tym by się wszystko skończyło, gdyby nie fakt, że pewien pijany bardzo i bardzo duży mężczyzna podszedł do nas i on myślał, że my się nie umiemy bić, że my udajemy, że on nam pokaże, jak się należy bić. No i on był do nas bardzo agresywny, zresztą wszedł, przeszedł przez nasze płotki, zaczął przewracać nasze rzeczy, chyba nasikał na namiot, na pewno gdzieś tam nam nasikał, chyba na namiot jednego z naszych kolegów, więc ten kolega do niego wyskoczył, no i jak nasz kolega do niego wyskoczył, no to przybiegło kilku jego kolegów, tak? Więc było gdzieś pięciu na jednego naszego, więc od razu moi koledzy do niego podbiegli, więc było dziesięciu na pięciu, więc tam więcej kolegów przybiegło od tego gościa, więc było około dwudziestu na dziesięciu, więc my przybiegliśmy już wszyscy, było nas, nie wiem, na oko jakieś dwudziestu pięciu, no to do tamtych też wszyscy przybiegli, było już nas około dwudziestu pięciu, na ich tak pi razy drzwi, może pięćdziesięciu, może czterdziestu, może ponad pięćdziesięciu, już dokładnie nie pamiętam, tak pi razy drzwi, ich było dwa razy więcej, na pewno byli zdecydowanie więksi i szersi. Być może nie ogarniają zbyt wielu rzeczy, ale siłownia to było coś, co ogarniali na pewno, być może jakieś style walki. Naszą przewagą na pewno było to, że oni nie byli trzeźwi, a jak ktoś nie jest trzeźwy, no to nawet jak jest duży i silny, no to pokonanie go jest zdecydowanie prostsze niż sytuacja, w której trzeźwy by był. No w każdym razie startują chłopaki do siebie, no my się bić nie chcemy, bo wiadomo, oficjalnie jesteśmy tam zaproszeni, reprezentujemy tutaj pewne kluby i tak dalej. Jeżeli pobijemy jakąś tam ludność miejską, nawet jeżeli ona do nas startuje, no to troszeczkę byłoby to słabe, delikatnie mówiąc. No i tak, wszyscy do siebie startujemy, ale jeszcze się nie bijemy. Na razie jest tylko takie startowanie słowne. No i jak my stoimy w takim dwuszeregu, już z automatu go jakby zrobiliśmy po jakieś dwanaście osób w rzędzie, no to wiadomo, trójka naszych uciekła do swoich namiotów, bo ta właśnie namioty mieliśmy. No i za pięć sekund przybiegła, no i już jeden miał topór, drugi tasak, trzeci jeszcze coś innego. No to zaraz pobiegła następna trójka i po pięciu sekundach wróciła. Później się okazało, że już tych tasaków, toporów, innych sztyletów mamy dosyć dużo. No i tak po około minucie wszyscy byliśmy w pełni wyposażeni, nie? No i oczywiście mówimy do naszych kobiet, że idźcie tam do organizatora, niech on wzywa policję, no bo zaraz się będzie krew lała, a nikt z nas nie chciałby, żeby tu się krew polała, nie? No to nasze kobiety pobiegły do organizatora, zaraz przybiegły i powiedziały, że organizator zadzwonił na policję, no i powiedzieli, że za godzinę przyjedzie patrol z dwoma policjantami. No to mówimy po pierwsze, że za, z dwoma policjantami to oni sobie mogą nie poradzić z tą bandą pięćdziesięciu facetów, a po drugie za godzinę, no to albo my, albo oni już będziemy poskładani. W każdym razie, jeżeli już mieliśmy broń w rękach, to ta grupa trzeźwa z tamtej grupy, ona jakby pierwsza zaczęła pękać i bardzo dobrze, że zaczęła pękać, bo jakby pompa z tamtej grupy powoli zaczęła schodzić, tak? No i teraz moment, gdzie wspomnę o wulgaryzmach, które nam się bardzo przydały, no bo jeżeli tamta grupa, średnio trzeźwa, czasami bardziej, czasami mniej, ma naprzeciwko siebie inną grupę, uzbrojoną w broń dosyć taką konkretną i co chwilę słyszą jakieś teksty typu zajebmy trzech, reszta spierdoli, wypierdol mu tak, żeby mu szczękę urwało, bo wiecie, to młoty też mieliśmy, inne rzeczy. No i przy każdym takim agresywnym, wulgarnym wykrzyczeniu jakiegoś tekstu widzieliśmy, jak pompa z tamtych ludzi schodzi. Im ktoś był bardziej trzeźwy, tym szybciej z niego pompa schodziła. No i jak już została ta najbardziej agresywna piątka, a reszta już była taka, powiedzmy, z miękkimi nogami, no to zobaczyliśmy, że dziewczyny od tamtych właśnie facetów podbiegają i już zaczynają ich chwytać, ciągnąć gdzieś do tyłu i do nas. Przepraszamy, przepraszamy, mój facet jest pijany, przepraszamy, on taki normalnie nie jest, przepraszamy, przeproś panów. I wiecie, tamte dziewczyny ich odciągnęły, no i obeszło się bez rozlewania krwi. No tylko, że jakbyśmy nie byli agresywni, jakbyśmy nie rzucali kurwami, jakbyśmy nie grozili im, że ich zaraz zapierdolimy, jakby nie leciały tekstu typu ich jest dwa razy więcej, jak masz pierdolnąć to tak, żeby mięso odeszło od kości, no to wiecie, jakby nie tego rodzaju teksty, jakby nie zobaczyli, jakby oni nie zobaczyli, że my jesteśmy wulgarni i zde- zdeterminowani i zdolni do tego, o czym mówimy, no to być może oni by się rzucili na nas i wtedy rzeczywiście musielibyśmy się bronić i tego, co mieliśmy w rękach, użyć. No bo sorry, jeżeli masz naprzeciwko siebie dwa razy więcej osób, zdecydowanie większych, nawet jeśli są pijani, a ty masz w ręku tasak, no to ty się nie będziesz zastanawiał, jak go tutaj tym tasakiem dziabnąć, tak żeby mu krzywdy nie zrobić, tylko zastanawiasz się, jak mu pierdolnąć tak, żebym zdążył obronić się przed drugim, który właśnie do mnie biegnie, tak? No więc ja tutaj troszeczkę niektóre rzeczy mówiłem tak naokoło, tak ci, co mnie znają, wiedzą, o czym mówię, ci, co mnie nie znają, część się domyśla, no a część się nie domyśla, więc teraz y, odkrywam tą zasłonę tajemnicy. Ja swojego czasu trenowałem fechtunek średniowieczny, teraz wam puszczę, tutaj będę puszczał jakieś urywki z takich turniejów. Będziecie mogli się przekonać, że rzeczywiście to nie są rzeczy udawane, że te walki są naprawdę. No i wiecie, Tutaj jest bardzo ważny taki efekt psychologiczny, który mamy. No bo na przykład jeżeli mamy, spójrzcie tutaj, tutaj gość ma falesiona, tak? Ma dwuręczny tasak i sam widok tego, że jakiś gość, który może nie jest duży, ale też nie jest mały, trzyma ten tasak pewnie w rękach, no to troszeczkę strach jest ruszyć na takiego gościa. Ja pamiętam, jak miałem swój debiut w takich walkach, tam było kilkanaście drużyn i ja się właśnie tak patrzę, że taki wielki gość ma dwuręczny tasak, ja się tylko tak modlę, Panie Boże, spraw, żeby moja drużyna nie trafiła na tą drużynę. Spraw, żeby moja drużyna nie trafiła na drużynę tego osiłka z tym dwuręcznym tasakiem. Ja nie chcę się z nim bić, tak? <laughs> Pamiętam ten mój debiut, a że Pan Bóg ma poczucie humoru, to w ostatniej walce <laughs> moja drużyna oczywiście musiała trafić na drużynę z tym wielkim osiłkiem, z, z tym dwuręcznym tasakiem. I już zostaliśmy jeden na jednego, ja tak myślę, kurczę, niedoświadczony, mały tasak w jednej ręce, no ale skoro mam mały tasak w jednej ręce, to w drugiej ręce mam tarczę. No trudno, biegnę na niego, co ma być, to będzie. No i oczywiście gość okazał się być bardzo doświadczony, zamarkował uderzenie na w głowę, więc ja szybko podniosłem tarczę, ale to było tylko zamarkowane uderzenie i jak mnie uderzył w udo, to mnie aż po prostu ścięło, przewróciło, jednym uderzeniem mnie pokonał. No oczywiście zaraz po lekarz do mnie podszedł, czy nie potrzebuje pomocy. Ja mówię, że nie, że tutaj wszystko w najlepszym porządku, bo trafił w zbroję, nie trafił gdzieś ani między folgi, ani gdzieś nad Big Wand. On trafił po prostu tam, gdzie zbroja mnie chroniła, więc wszystko jest ok. No ale rozumiecie, o co chodzi, nie? Nawet jeśli ktoś będzie mi próbował ten mój tasak wyszarpać, no to kolega, który stoi za mną, a ma na przykład topór dwuręczny, a znaczy topór na długim drzewcu, albo jakąś inną włócznię, albo glewię, no to jednym strzałem go ściągnie, zwłaszcza że ten gość, z którym ewentualnie bym się szarpiał, nie miał żadnej zbroi, żadnego hełmu, nic innego, więc byłby właśnie na taki jeden strzał. Tutaj możecie zobaczyć właśnie, jak koledzy posługują się takimi broniami długimi, że to nie są markowane uderzenia, że to są uderzenia z całej siły, bo chodzi o to, żeby kolegę powalić, kolegę oczywiście z przeciwnej drużyny powalić, żeby on po prostu nie był w stanie stać. Tak na przykład tutaj mamy kolejne ujęcie, gość jest chwycony i tutaj ktoś glewią, że tak powiem, próbuje mu w cudzysłowie odrąbać nogę. No oczywiście tutaj jest zbroja, tutaj zbroi się przebić jako tako nie da tak łatwo, więc tą glewią mu nogi nie odetniemy. Natomiast chodzi o to, żeby mu tak obić tą nogę przez tą zbroję, żeby kolega po tym, jak mu skończymy obijać nogę, powiedział: ej, wiecie co, nie umiem stać, i się przewrócił i wtedy przegra. Więc yy, wyobraźcie sobie teraz, że coś takiego się dzieje z gościem, który zaczął się z nami miśkować, no ale nie ma żadnej zbroi na nodze. No, krótko mówiąc, myślę, że do kości by poszło, a kość byłaby połamana. No, ale tu zacząłem, wspomnienia wróciły, zacząłem opowiadać, wspomnień jest dużo, bardzo szczęśliwych, bo wszystko się rozeszło po kościach, trupów nie było, policja przyjeżdżać nie musiała nawet, oni po prostu odeszli, dziewczyny ich odciągły, dziewczyny tutaj odegrały od nich bardzo ważną rolę, nie? No, ale się rozmarzyłem, ale mi tutaj wspomnienia zaczęły wracać, no bo ja już bardzo dawno tego sportu nie uprawiam, no jednak, wiecie, jak rodzi wam się dziecko, no to człowiekowi troszeczkę zmienia się percepcja. Ja startowałem w takim sporcie właśnie z myślą, najwyżej zostanę kaleką, moje ciało, moja sprawa, no ale kiedy rodzi wam się dziecko, no to percepcja wam się zmienia, tak, no dobra, jak zostanę kaleką, no to wiecie, Kto utrzyma moje dziecko, kto je wychowa, kto zapracuje na szkołę, na korepetycje, na inne rzeczy dla mojego dziecka? No nie, nie mogę sobie pozwolić na to, żeby zostać kaleką. No i zrezygnowałem z tego sportu, teraz uprawiam sporty bezpieczniejsze, typu piłka nożna, rowery i tak dalej, i tak dalej. A w zasadzie wracam do tych sportów, bo miałem cztery lata przerwy od, yy, od czasów koronki, to już pięć lat przerwy. No, więc tyle. Więc wracając do tematu głównego, ale się rozgadałem. Tutaj widzicie, że te wulgaryzmy, bardzo konkretne, grube wulgaryzmy, często kierowane w stronę obcej grupy osób, pomogły zapobiec rozlewowi krwi i być może posłaniu się trupów. Gdybyśmy nie byli agresywni, tylko tak jak pani Marta Lempart by chciała, tak, tak, jesteśmy katolikami, sikajcie na nasze rzeczy, przewracajcie nas, bijcie nas, a my wam nawet wypierdalaj nie powiemy. No nie, no to by było po prostu krucho. Dzięki temu, że byliśmy agresywni, dzięki temu, że co chwilę ktoś krzyknął coś typu zapierdol trzech, reszta spierdoli, no to tamci widzieli, że jesteśmy agresywni i zaczęła pompa z nich schodzić i uniknęliśmy takiej bójki, podczas której krew mogłaby się naprawdę polać. Więc teraz, czy ten pan miał prawo do pani Marty Lempart powiedzieć wypierdalaj? Odpowiem, to zależy. Jeżeli chciał ją po prostu obrazić, zwyzywać, sprawić, żeby poczuła się źle, żeby było jej przykro, no to nie powinien tego robić, ponieważ w mojej ocenie byłby to grzech. Jeżeli ten pan chciał zastosować jakąś terapię szokową, taką jak zastosowała moja matka do mnie, typu patrz jak ty przeklinasz, patrz jak się inni czują, czy tobie jest przyjemnie, kiedy inni przeklinają. Jeżeli ten pan chciał zastosować coś w stylu takiej właśnie terapii szokowej dla pani Marty Lempart, to oczywiście w mojej ocenie jest to jak najbardziej dopuszczalne. Być może ja nie oczekuję od pani Marty Lempart, że ona w tej chwili zrozumie, że przeklinanie jest złe, natomiast być może jeśli powie jej to jedna, druga, trzecia osoba w takiej terapii szokowej, że patrz jak ty się zachowujesz, czy jest ci miło, kiedy inni się zachowują tak do ciebie, być może prześpi się z tym, być może to przemyśli raz, drugi, trzeci, być może dojdzie do jej świadomości to, że krzyczenie wypierdalaj tylko dlatego, że masz inny światopogląd, nie jest najlepszym rozwiązaniem i można rozwiązań szukać innych. Natomiast być może intencja jest jeszcze inna. Być może intencja jest taka, że kobieto, patrz, ty nam krzyczysz wypierdalaj, to teraz my tobie będziemy krzyczeć to samo dziesięć razy więcej, tak? Za każdym razem jak ty to krzykniesz, to będziesz miała dziesięć razy więcej. I być może pani Marta Lempart jest do tego przyzwyczajona, może ma to gdzieś, może ją to nie rusza, ale być może poczuje taki, taki, jakby to powiedzieć, taki, że mam dosyć, dobra, ja przestanę w ten sposób się zachowywać, to inni też mi odpuszczą, tak? No i jeżeli ktoś ma takie podejście na myśli, to w mojej ocenie oczywiście to grzech nie jest. Czym innym jest chcieć obrazić człowieka, czym innym jest mu chcieć zrobić przykrość, a czym innym jest chcieć zastosować terapię szokową, żeby się opamiętał, żeby się obudził, żeby zaprzestał swojego złego zachowania. Czym innym jest podjęcie działań mających na celu poprawić człowieka, poprawić jego zachowanie, a czym innym jest Podejście do człowieka takie, żeby go po prostu obrazić. Mam nadzieję, że temat wyczerpałem i to by było tyle. To jest całe nasze antyklerykalne podsumowanie tygodnia, takie bardzo nietypowe, no ale tak jak mówię, w pracy u mnie jest sprint za sprintem. osiem godzin to ja nie pamiętam, kiedy siedziałem, siedzę weekendy w pracy, ponieważ ja tam z seniorem jeszcze nie jestem, a mam dość dużo roboty, której nie chciałbym zawalić, zwłaszcza że e, ostatnio źle zrozumiałem polecenie, które dostałem, tak, dostałem paręnaście stron dokumentacji, tam jeden punkt źle zrozumiałem, który rzutował na inne punkty, później to wszystko musiałem poprawiać, no i wiecie jak jest, a przynajmniej ci, co mają swoją działalność, wiedzą. Więc trzymajcie się z Panem Bogiem i proszę mi tu nie przeklinać, bo to był jeden z nielicznych odcinków, gdzie jakiekolwiek wulgaryzmy są dopuszczalne. Z Panem Bogiem. P S. Wulgaryzmy w tym odcinku miały charakter wychowawczy i miały na celu coś wyjaśnić, a nie kogoś obrażać. Tak na wszelki wypadek, jak trafię na sąd ostateczny, nie? Z Panem Bogiem.